Trener dekady na Podkarpaciu w plebiscycie Nowin mógł być tylko jeden i jest tylko jeden, to Andrzej Kowal, który doprowadził siatkarza Asseco Resovii do niesamowitych sukcesów, z których wszyscy byliśmy dumni, z których nadal jesteśmy dumni. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Panie Andrzeju, jak z tą dumą u pana? Mam nadzieję, że mimo paru lat pracy poza Rzeszowem wciąż jest pan dumny z tamtego pasma sukcesów z Asseco Resovią. Zresztą mówisz trener Andrzej Kowal, to od razu przychodzą na myśl złote, srebrne i brązowe medale Mistrzostw Polski, nie tylko z rzeszowską drużyną.
No oczywiście, że jestem dalej dumny z tych osiągnięć. To duma to takie poczucie trochę własnej wartości i godności, więc jest to ogromnie ważne. Ludzie podejmując pracę, jakąkolwiek pracę, chcą być doceniani, chcą być szanowani, chcą mieć wpływ na rzeczywistość, więc tym bardziej jeśli podejmując pracę, jakąkolwiek pracę, w moim wypadku pracę trenerską, osiągam określone czy założone cele, tym bardziej jestem dumny i tym bardziej mam poczucie własnej wartości.
Świetny zawodnik Resovii, byłem pod wrażeniem pańskich mocnych ataków, prawda, ze skrzydła w hali Rosiru, potem drugi trener, w końcu pierwszy trener, który z drużyną nawiązał do świetnych tradycji resowiackich z lat 70., a nawet można powiedzieć, że je przebił. To takie resowiackie, rzeszowskie success story. Zgadza się pan ze mną?
No, ja grałem troszeczkę na innym poziomie niż obecna Resovia, gdzie byłem jako trener, gdzie byłem najpierw jako asystent, potem jako główny trener, ale na pewno w tych latach 90. Grając w ówczesnej Serii B, czułem się bardzo dobrze. Generalnie czułem się dobrze w Rzeszowie. Zresztą przychodząc do Rzeszowa był mój taki plan, aby tam się zadomowić i tam widziałem swoją przyszłość. Natomiast nasz poziom sportowy to był taki okres pośredni między tymi latami wybitnymi, gdzie Resovia miała w latach 70., potem naprawdę dobre wyniki w latach 80. To był taki okres pośredni i później, gdzie z powrotem awans do Plus Ligi. Ale pomimo tego, że ten nasz poziom nie był najwyższy, bardzo dużo mi dała gra w tej Serii B w Resovii.
I czy to takie resowiackie, bo pytanie było, <laughs> no pewnie tak, bo Resovia charakteryzowała się zawsze walką, nie tylko mówimy tutaj o siatkówce, ale i przecież i o innych dyscyplinach, bo jest to klub bardzo bogaty w sukcesy sportowe na wielu płaszczyznach, w wielu dyscyplinach, więc tym bardziej jeśli siatkówka ma możliwość się wybicia, jesteśmy z tego dumni.
Nie będę pytał, który medal Mistrzostw Polski już, prawda, ten medal trenerski, że tak się wyrażę, smakował najlepiej, bo chyba ten pierwszy. A tak rzeczywiście było?
No oczywiście, ten pierwszy medal miał i ma swoją największą wartość, tym bardziej, że jest to medal bardzo długo oczekiwany. Mówimy o złotym medalu, dlatego że poprzednie te 3 lata także była pasa medalowa, pasa, gdzie trenerem był Lubo. Ja byłem jego wtedy asystentem. Natomiast no, ten pierwszy złoty medal, przy tym pierwszym złotym medalu, szczególnie w tej końcówce, gdzie już ten finał zbliżał się do końca, każdemu z nas bardzo mocno serce biło i siedzieliśmy, pamiętam, z sztabem na ławce trenerskiej już praktycznie bez reakcji, czekaliśmy tylko na to, co się wydarzy. Takie to były wtedy emocje. Oczywiście kolejne medale to też są ogromne emocje, natomiast inaczej też odbierane, bo przypomnę, że bardzo dużą sztuką jest obronić złoty medal. Potem straciliśmy go na rzecz Skry, ale mieliśmy znowu kolejną szansę go odbić i zrobiliśmy to w czwartym roku, więc obronić tytuł i odzyskać tytuł po roku przerwy, myślę, że no to jest taki scenariusz, który pokazał nam każdą płaszczyznę sportu.
Zapytam teraz o to, jak trener Andrzej Kowal hartował tamtą swoją Asseco Resovię. To były pańskie autorskie pomysły na prowadzenie drużyny, czy czerpał pan ze wzorców Jana Sucha i Ljubo Travicy?
No, ja miałem możliwość i przyjemność pracy także z większą grupą trenerów, bo i z trenerem Lozano chwilę podpatrywałem go i z wieloma innymi zagranicznymi trenerami poprzez różnego rodzaju konferencje czy staże trenerskie, ale na pewno ci, którzy pracowali w Resovii, moi poprzednicy, zarówno trener Such, jak i Ljubo, oczywiście każdy stara się wyciągnąć z tych ludzi jak najwięcej, z tych trenerów, aczkolwiek już sama praca nie do końca jest słuszna, aby wzorować się na trenerów, ponieważ każdy z nas jest inną osobowością, każdy ma inny charakter, każdy ma inny sposób widzenia zespołu i na pewno wiele od tych trenerów wyciągnąłem, ale mój sposób myślenia to był tylko i wyłącznie mój i nie starałem się raczej naśladować poprzedników, dlatego że ja jestem troszeczkę innym człowiekiem, inaczej, a przede wszystkim mój wiek był zupełnie inny. Ja nie byłem doświadczonym trenerem, ja dopiero zaczynałem pracę jako trener, więc nawet z tej perspektywy troszeczkę inaczej trzeba pracować z zawodnikami, szczególnie zawodnikami właśnie doświadczonymi, no, pokroju Grozer czy Alek Akrem, ale to w życiu też trzeba mieć szczęście. Ja miałem szczęście trafić na tych ludzi w tym momencie i dzięki temu, dzięki ich pomocy, bo wiedza to jest jedno, prowadzenie zespołu to jest drugie, ale najważniejsze w tym wszystkim i tak jest potencjał zespołu.
No właśnie, miał pan w drużynie kilku, że tak się wyrażę, profesorów siatkówki, takich jak George Grozer, Krzysiek Ignaczak, Lukas Tichaczek czy Bartosz Kurek albo Zbyszek Bartman. Trudno ich było okiełznać?
To każdy to jest inna osobowość. Najwięcej mi pomógł w zespole. Każdy miał swój wpływ ogromny na zespół, to bez wątpienia. Jednak chyba taką największą postacią był Alek Akrem. I dlaczego? Po pierwsze był to kapitan zespołu i jego charyzma i wpływ na zespół, mój bezpośredni kontakt z nim. On był takim pośrednikiem pomiędzy tak naprawdę mną a zespołem. I tak naprawdę te sukcesy trenerskie to są częścią między innymi Alka, nie tylko ze względu na jego wartość jako zawodnika, ale ze względu na jego tą bezpośredniość, ze względu na jego tą dobrą komunikację, nie tylko z trenerem, ale także i z grupą, więc to jest bezcenne. Natomiast no, zawodnicy pokroju Grozer, pokroju Igły czy Zbyszka Bartmana, oni w tym całym systemie, w pracy muszą mieć pewną przestrzeń do swoich warunków indywidualnych, do swojej osobowości. I ja im tą przestrzeń stwarzałem. Oczywiście w pewnych regułach musieli się zmieścić, ale mieli dość dużą dozę takiej indywidualnych możliwości działań, więc bo nie chodziło o to, żeby zabić ich pasję, ich potencjał jakimiś pewnego rodzaju strategiami czy założeniami taktycznymi. Mieli dużo wolnej ręki i dopóki zawodnik kontroluje się, dopóki ma w głowie pewne zadania, nie ma z tym najmniejszego problemu, więc uważam, że taki zawodnik, który lideruje zespołowi, musi mieć tą większą przestrzeń niż pozostali.
Panie trenerze, jak pan budował tamte drużyny? Świetne drużyny, jedna po drugiej, bo przecież też następowały w nich zmiany. Chciałbym zapytać przy okazji, jaka rola w tej budowie była prezesa Adama Górala?
No tak naprawdę, jeśli chodzi o planowanie, o taką strategię na przyszłość, to uczestniczyliśmy w trójkę. Zarówno Adam Góral, jak i Bartek Górski, więc tak naprawdę każdy z nas miał wpływ. Oczywiście sprawy sportowe nie odbywały się bez decyzji trenera, natomiast sprawy finansowe, ja już na to wpływu tak naprawdę wielkiego nie miałem. Ale jeśli chodzi o takie planowanie czysto sportowe, zawsze się to odbywa na bardzo podobnym poziomie. No, musimy przygotować listę zawodników dostępnych, listę zawodników, którzy w koncepcji trenera się mieszczą, listę zawodników, którzy są dla zespołu wzmocnieniem. I tak żeśmy to planowali. Oczywiście trudno było w takim klubie jak my, jak Asseco Resovia utrzymać tych zawodników wybitnych. No, tak jak mówię, szczególnie pokroju Grozera, tych zawodników, którzy bardzo mocno wpływali na oblicze, na poziom zespołu. Później jego kariera nawet pokazała właśnie, gdzie ten jego poziom, na jaki jest poziom w stanie się wznieść. Ale wracając do budowy zespołu, tak, no budowaliśmy to w trójkę i każdy na pewno miał swój w tym udział. No, bezpośredni kontrakt z menadżerami na pewno miał Bartek, który sprawy finansowe zatwierdzał z Adamem Góralem, natomiast no, sprawy sportowe, czyli jaki to będzie zawodnik, zawsze decyduje trener.
Dlaczego później, mimo tego, że w drużynie grało wielu świetnych zawodników, prawda, nie udało się powtórzyć tych sukcesów z początku dekady?
Teraz tak z perspektywy czasu, analizując to wszystko, na pewno uważam, że nie znaleźliśmy liderów grupy, jaką mieliśmy w poprzednich latach, ponieważ przez dłuższy czas tym liderem był Alek Akrem z Grozerem, później doszedł Jochen Scheps, nie tylko może lider taki mentalny, ale przede wszystkim sportowy. Jego jakość gry była no trudno go porównywać teraz do Grozera, ale uważam, że jeśli chodzi o jego technikę, o jego przegląd sytuacji, myślę, że to był zawodnik jeden z niewielu na świecie, który na takim poziomie trafił do Resovii. Więc na pewno błędy, jeśli chodzi o dobór zawodników, bezwzględnie. I tutaj prowadzenie gry nie tylko przez jednego lidera jest istotne. W zespole musi być dwóch, trzech nawet, którzy dominują. Na pewno te rotacje nie pomagają te częste rotacje nie pomagają w utrzymaniu poziomu sportowego. Trzeba przyznać, że Każdy kolejny sezon, jeśli dokonujesz dość dużą ilość rotacji, pomimo tego, że wprowadzasz zawodników o dobrym potencjale, potrzebujesz na to czasu, a każdy kolejny sezon jest coraz trudniejszy w utrzymaniu wyników sportowych. Na pewno kilka błędów personalnych. Absolutnie uważam, że teraz z perspektywy czasu kilku zawodników nie miało wręcz prawa trafić do Resovii i ich wpływ na zespół był widoczny, ale nie był to wpływ pozytywny. Tak byśmy wymieniali jeszcze kilka rzeczy. Oczywiście prowadzenie tych zawodników, tych spraw związanych z poziomem sportowym, z obniżeniem poziomu sportowego jest kilka i nie decyduje tylko i wyłącznie jeden czynnik, czynnik doboru zawodników. Ale tak jak mówię, obniżyliśmy ten poziom. Był moment taki, gdzie wydawało się, że wrócimy znowu do gry o finał. Niestety nie udało się, ale tak mówię, jeśli byśmy tak teraz zbilansowali tą wartość, czyli te czynniki, które decydowały, myślę, że bardzo duża rotacja to jest coś, co na przestrzeni nawet tych ostatnich lat, jak pokazują zespoły, które utrzymują poziom sportowy, to tam rotacji naprawdę nie ma dużo. Oczywiście te rotacje były wymuszone wieloma czynnikami, między innymi też czynnikami finansowymi, bo każdy, kto osiąga pewien wynik, chce zarabiać więcej.
Panie trenerze, w Rzeszowie głód sukcesu, prawda? Oczekiwanie na sukces jest ogromne. Pewnie pan to odczuwa również nawet i daleko od naszego miasta, gdzie pan pracuje. Wróci jeszcze Asseco Resovia na podium Mistrzostw Polski?
Absolutnie wróci. No patrząc przez pryzmat tych ostatnich lat, przychodzi trudny moment, ale Adam Góral ma dużą cierpliwość, to jest mądry człowiek i wiem, że nawet patrząc z perspektywy tego sezonu i już to, co się mówi o kolejnym sezonie, nie mam najmniejszych wątpliwości, że Resovia wróci w najbliższej przyszłości, zakończy sezon z medalem. Jaki to będzie medal? Trudno powiedzieć, dlatego że to nie jest sytuacja taka, jaka była przez 7 lat, gdzie Skra dominowała, w momencie, gdzie Resovia ją przełamała, bo miała najlepszych polskich zawodników. Teraz troszeczkę to jest rozbite i naprawdę najważniejszą rzeczą mieć na pewno jest, istotne jest mieć dobrych polskich, czy tych najlepszych polskich zawodników, którzy są podparci tymi świetnymi zawodnikami z zagranicy. Natomiast, tak jak mówię po raz kolejny, nie mam najmniejszych wątpliwości, że Resovia zakończy najbliższe sezony. Czy to będzie ten, czy kolejny z medalem.
Panie trenerze, na pewno gdzieś tam w głowie ma pan jakiś swój życiowy plan, czy w tym planie myślę, że to musi być, prawda, powrót Andrzeja Kowala do Rzeszowa.
Do Rzeszowa na pewno. Tam jest mój dom,
Wracasz często.
za tym miejscem tęsknię, tam jest moja rodzina i tam jest moja przyszłość do końca życia. Nigdy się nie mówi nigdy, ale tak jak mówię, to jest mój dom i tam będę wracał po pracy. A gdzie mnie praca przeniesie, nie jestem w stanie w tej chwili powiedzieć. Zawód, który wykonuję, jest tak nieprzewidywalny i tak zmienny, że dzisiaj można pracować w jednym miejscu, jutro można pracować w innym miejscu. Najważniejsze, żeby ten zawód dawał satysfakcję i mi daje tą satysfakcję, ale tak mówię, teraz mam kontrakt w Suwałkach i tutaj staram się pracować jak najlepiej, staram się, aby ustabilizować klub w Plus Lidze i kiedy będzie możliwość powalczyć o play-offy. A tak jak mówię, co przyniesie przyszłość, wszystko jest sprawą otwartą.
Zapytam, jak pan patrzy na grę i wyniki rzeszowskiej drużyny. Jest w tym dużo emocji, czy jest w tym zwykła ciekawość, prawda, trenera Ślepska Suwałki?
Nie, oczywiście, że są emocje. No, ja zbyt dużo czasu spędziłem w Resovii, żebym teraz nie żył także meczami Resovii. To już nie tylko w meczach bezpośrednich, kiedy gramy, ale także obserwując grę Resovii z innymi przeciwnikami. Mają bardzo mocny zespół, potrzebowali na pewno czasu, bo jest to zespół bardzo ofensywny. Potrzebowali czasu, aby usystematyzować swoją grę, aby wypracować pewną powtarzalność. Grają teraz już na lepszym poziomie jak na początku sezonu. Doszedł z powrotem Niko, więc mają duże szanse na to, aby walczyć o czwórkę. A co się potem może wydarzyć? Wszystko jest możliwe. Play-offy to są zupełnie osobne rozgrywki. Możesz być na pierwszym miejscu po rundzie zasadniczej, nie gwarantuje ci to medalu. Możesz być na ósmym miejscu, także masz szansę na medal, więc patrząc z tej perspektywy, Resovia robi krok do przodu i ma duże szanse, aby znaleźć się w czwórce.
Panie trenerze, miałem zapytać, jak się panu pracuje w Suwałkach, ale częściowo już pan odpowiedział na to. Chciałem zapytać jeszcze również o to, jak tam zimno jest, bo to przecież biegun zimna. Jak się pan tam czuje, prawda? Ile było dzisiaj mrozu?
No, dzisiaj akurat było minus 6 stopni rano, ale tak naprawdę często w telewizji prognozy zaczynają od Suwałk, tylko że to jest minus 1, minus 2 stopnie różnicy, więc gdzie jest zimniej, więc to nie jest aż taki potężny biegun zimna, ale Bardzo piękne tereny, bardzo piękny region.
No właśnie.
Pewnie nigdy bym tutaj nie przyjechał, gdyby nie praca, ale mam ogromną satysfakcję, że byłem w stanie i jestem w stanie poznawać ten region. Jest piękna zima, jest biało, tu jest park wigierski, więc tereny tutaj może nie są tak zurbanizowane jak Rzeszów, jak Śląsk i tak dalej, ale ma to swoje naprawdę bardzo duże plusy. Jest czyste powietrze, są sympatyczni, mili ludzie i to jest dla mnie ogromnie, ogromnie ważne, bo żeby osiągać jakiekolwiek rezultaty, żeby osiągnąć określony wynik sportowy, ludzie muszą się szanować, ludzie muszą się wspierać, musisz czuć wsparcie osoby z boku. Jeśli to jest, wszystko inne ma tak naprawdę drugorzędne znaczenie.
Trzymamy kciuki, panie trenerze, za to, żeby się panu dobrze darzyło ze Ślepskiem Suwałki. Naszym gościem był dzisiaj pan Andrzej Kowal, znakomity trener przed laty Asseco Resovii, trener dekady na Podkarpaciu. Bardzo dziękuję za to spotkanie.